Aleksandra Szymańska. Zapraszam na najnowsze wydanie Telewizji Żyrardowskiej. Tabliczka upamiętniająca posiedzenie z okazji stulecia istnienia Czerwoniaka trzech serbskich świerków została odsłonięta 23 kwietnia. Symbolizują one trzecią dekadę funkcjonowania Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w budynku przy ulicy Janiny Kacperskiej.
Dzisiaj odkryliśmy tabliczkę, pamiątkową tabliczkę, która została wcześniej w roku jubileuszu 90-lecia istnienia naszego liceum zamontowana, ale ponieważ dęby, które były zasadzone właśnie z okazji tego 90-lecia oraz tabliczki, które były w trzech miejscach, gdzie znajdowała się siedziba naszej szkoły, te tabliczki zostały zniszczone. W związku z tym zdecydowaliśmy, że odnowimy pamiątkowe tabliczki oraz zasadzimy, no w tym przypadku, trzy serbskie świerki, które są symbolem, że jesteśmy już tutaj w tym miejscu przy ulicy Janiny Jadwigi Kacperskiej 25 lat, czyli prawie 3 dekady. Tabliczkę, którą przed chwilą odkryliśmy, znajduje się na niej informacja właśnie o tym fakcie.
Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Żyrardowie świętuje swoje 75. urodziny. 21 kwietnia odbył się kolejny z serii koncertów upamiętniających jubileusz.
Witam Państwa bardzo serdecznie w murach Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Żyrardowie. Dzisiaj mamy uroczysty, główny koncert poświęcony naszej szkole, poświęcony właśnie jubileuszowi 75-lecia istnienia naszej szkoły. Koncert będzie nagrywany Ze względów wiadomych i Państwo wszyscy będziecie mogli go odsłuchać, zobaczyć gdzieś w około 2 tygodnie od tego terminu, czyli od 21 kwietnia. Zapraszamy również na kolejny nasz koncert jubileuszowy, dziękczynny, który ma odbyć się 9 czerwca, to jest środa, w kościele Wniebowstąpienia Pańskiego i to będzie koncert wykonywany przez orkiestrę, chóry, zespoły kameralne, solistów, duże obsady. Dzisiaj mam nadzieję, że koncert też będzie piękny. Na dzisiejszym koncercie grają soliści i zespoły kameralne, jak również na koniec zespół kameralny złożony z naszych nauczycieli.
Studenci archeologii ponownie na tropie skarbów na terenie Żyrardowa. W niedzielę 25 kwietnia w Ogródku Jordanowskim przy Mostowej poszukiwali obozu jenieckiego.
Poszukujemy pozostałości po obozie jenieckim z 1939 roku, z przełomu września i października. Przetrzymywano tutaj na terenie Ogródka Jordanowskiego przy Mostowej około 40 polskich oficerów wysokiej rangą. Na razie mamy jeden sztuciec, jedną łuskę z 1940 czechosłowacką, co ciekawe, więc to by nawet pasowało tematycznie do obozu. I szukamy dalej. Dzisiaj tak naprawdę zaczęliśmy, więc liczymy na kolejne znaleziska. W Parku Dietricha. Udało się nam odnaleźć przypuszczalne miejsce położenia tego młyna. Poświadczyły o tym dwie boratynki, czyli szelągi Jana Kazimierza Wazy z XVII wieku. One wprawdzie były używane przez ponad 100 lat, 107 lat od początku rozpoczęcia emisji. I w jednym miejscu były dwie takie boratynki, także myślę, że można je wiązać z tym młynem i były one nad rzeką, mniej więcej między mostami tam na Żeromskiego. W najbliższym czasie będziemy prowadzić jeszcze poszukiwania już takie stricte archeologiczne w Żyrardowskim Lesie między Żyrardowem a Józefowem. I one będą dotyczyły już epoki brązu, ewentualnie wczesnego średniowiecza. Dotyczyć będą takich nasypów ziemnych, które mogą być kurhanami.
Jarosław Maślanek w piątek 23 kwietnia w Dniu Książki odwiedził żyrardowską Resursę. Spotkanie online z autorem powieści Liczby Ostatnie prowadziła Dominika Dawidowicz. Nie zabrakło na nim pytań od fanów pisarza.
Pani Marlena pyta się, co pisarz zrobiłby, gdyby jego katastroficzne wizje opisywane w książce spełniły się, gdyby zostało mu 10 dni życia?
No to jest takie pytanie z tych mocnych. Dziękuję.
Ale pasuje do książki.
Tak, dziękuję, oczywiście. Co bym zrobił, jakby zostało mi 10 dni życia? Wiem, co bym zrobił. Może by ten deadline by wpłynął na to, żebym zaczął wreszcie pisać kolejną książkę. 10 dni to jest akurat na skończenie. Jeżeli bym się postarał, tak, to by był dobry, dobry, dobry czas.
Przed nami majowy długi weekend. Centrum Kultury wraz z TVŻ szykuje na niego specjalne atrakcje.
Zaczynamy już 29 kwietnia Międzynarodowym Dniem Tańca, podczas którego Aleksandra Długosz-Bidzińska ze Szkoły Tańca Espaniola wraz z Grzegorzem Maślanką ze Szkoły Tańca Masz Art wykonają specjalny pokaz taneczny z elementami warsztatowymi, więc tak uczcimy Międzynarodowy Dzień Tańca. Następnie 1 maja zapraszamy na wykład poświęcony historii polskiego hymnu. Poprowadzi ten wykład pan Jerzy Paruszewski. Dowiemy się także podczas tych świąt majowych, w jaki sposób wykonać najstarszy polski symbol narodowy, czyli kokardę narodową. To w programie Żurek Pazurek. Oczywiście nie zabraknie popularnego programu Pin-Up Kitchen, w którym zaprosimy tym razem na wspólne grillowanie z prezydentem naszego miasta. A 2 maja zapraszamy na koncert, w którym wystąpi znakomita śpiewaczka Justyna Reczeniedi, śpiewaczka Polskiej Opery Królewskiej i Warszawskiej Opery Kameralnej, a akompaniować jej będzie żyrardowianin Maciej Klociński. Zapraszamy zatem do śledzenia facebookowych profili Centrum Kultury w Żyrardowie i Urzędu Miasta Żyrardowa.
W czwartek 22 kwietnia na placu Jana Pawła II zagościł krwiobus. Przypomnijmy, ten bezcenny lek może oddać każda zdrowa osoba w wieku pomiędzy 18 a 65 rokiem życia, o wadze ciała powyżej 50 kg. 13 maja mobilny punkt krwiodawstwa odwiedzi Żyrardów ponownie. Krew będzie można oddawać w godzinach od 9 do 13. Czas na sport.
Zła wiadomość dla żyrardowskiej siatkówki. Choć walka była zacięta, nasi siatkarze w finale turnieju o wejście do drugiej ligi przegrali z zespołem AZS Częstochowa w piątym secie 12-15. Mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie uda się uzyskać upragniony awans, a wszystkim zawodnikom gratulujemy wspaniałej gry.
Zapraszam na nadchodzące wydarzenia.
Szanowni Państwo, niedawno w ramach programu Gwiazdy Piosenki
Szanowni Państwo, dzisiaj w studiu Telewizji Żyrardowskiej goszczę dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Żyrardowie, panią Wiesławę Bińkowską-Chudy. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Pani dyrektor, na początek chciałam pogratulować pięknego jubileuszu, pięknej rocznicy. To już 75 lat waszego istnienia.
Zgadza się. Od 1945 roku i to od lutego, kiedy jeszcze działania wojenne trwały, już zaczęła powstawać tutaj szkoła w Żyrardowie.
Niesamowite, to piękna historia.
Zgadza się.
Świętujecie, choć troszeczkę jakby pandemia w tym przeszkadza, ale nie poddaliście się. Znaleźliście sposób na to, jak podzielić się muzyką z odbiorcami.
Tak, jubileusz miał odbywać się w listopadzie. No, z wiadomych przyczyn nie odbył się w listopadzie, natomiast zachowaliśmy jedyny termin listopadowy, to była msza dziękczynna za istnienie 75 lat działalności szkoły. Przyjechał biskup Franciszek Dziuba. Oprawę muzyczną zrobili nauczyciele z pomocą uczniów. Przenieśliśmy jubileusz na czas wiosenny, generalnie właśnie na kwiecień. I tak koncert inauguracyjny to był 9 kwietnia. Na tym koncercie grał nasz uczeń, który w tej chwili kończy szkołę, Grzegorz Witkowski. Grał na fortepianie Andante Spianato i Wielkiego Poloneza Fryderyka Chopina i cały koncert F-moll Fryderyka Chopina. Miał grać, takie były plany, z orkiestrą naszej szkoły. Z wiadomych względów orkiestra nie miała szansy ćwiczyć wspólnie, więc nie mogła zagrać, ale podjęli się tego nasi nauczyciele i zagrali w kwintecie. Także towarzyszyli mu jako kwintet.
Spisali się świetnie.
Zgadza się.
I można to było oglądać.
Mam nadzieję, że Państwo już oglądali w telewizji występ Grzegorza i naszych nauczycieli. Kolejny koncert to koncert, który my nazwaliśmy takim koncertem głównym. Miał odbyć się w Resursie 21 kwietnia, ponieważ nie otwarto jakby tak społeczności i nie mogliśmy brać udziału, publiczność nie mogła przyjść, więc zdecydowaliśmy, że w tej sytuacji nie przenosimy koncertu do Resursy, tylko ponieważ mamy go jedynie nagrywać, to będzie lepiej, jeśli go zrobimy w szkole. Tam mamy lepszej jakości fortepian.
i całą bazę taką do ćwiczeń przed koncertem. W koncercie brali udział soliści i zespoły kameralne. Takie było nasze zamierzenie. Część oficjalna była z wiadomych względów bardzo skrócona. Gościł na koncercie pan prezydent miasta, pan Lucjan Krzysztof Chrzanowski. Byli też obecni dyrektorzy instytucji kultury, Centrum Kultury, pan dyrektor Robert Siniarski, nasz absolwent zresztą, dyrektor Wydziału Kultury, pan Łukasz Kacperczyk.
Czyli publiczność jednak była. <laughs> W okrojonym składzie, ale jednak udało się.
W bardzo okrojonym składzie, zgadza się.
Pani dyrektor, kiedy ten koncert będzie można obejrzeć? On będzie oczywiście dostępny w internecie.
Będzie dostępny w internecie. My takie założenie mamy, że koncert w ciągu 2 tygodni od nagrania powinien się pojawić w internecie. Powiem jeszcze, że z relacji moich nauczycieli po koncercie byli tak pod wrażeniem sami, prawda, że stwierdzili, że następny koncert roczny szkoły będziemy starali się zrobić w warszawskich salach, a więc w sali Uniwersytetu Muzycznego imienia Fryderyka Chopina, a może nawet i na Zamku Królewskim.
To ja trzymam kciuki za to, żeby to się udało. Bo to również piękna promocja dla miasta, dla Żyrardowa, prawda?
Dziękujemy.
Gdybyście tam wystąpili.
Zgadza się. No, dla uczniów wielkie przeżycie zagrać w takich prestiżowych salach i promocja dla szkoły, dla miasta.
Pani dyrektor, powiedziałyśmy o dwóch koncertach, ale przed wami i przed widzami i jeszcze trzeci.
Nie wspomniałam o koncercie jubileuszowym, który się jakby też wtopił w ten nasz jubileusz naszego nauczyciela i absolwenta, pana Zbyszka Słowika. To był jego taki no, jubileusz pracy, 30-lecie jego pracy i taki koncert jego autorski. Brali udział głównie no, uczniowie i nauczyciele, grali jego utwory. Ten koncert odbył się w Centrum Kultury i też wiem, że był nagrywany i myślę, że udostępniony Państwu.
Jak najbardziej ja tutaj pozwolę sobie wspomnieć, że nad tymi wszystkimi koncertami, o których pani dyrektor opowiada, ma patronat medialny właśnie Telewizja Żyrardowska. Bardzo nam jest miło zresztą z tego powodu.
I my bardzo dziękujemy. Przed nami jeszcze jeden koncert. To koncert też przeniesiony z listopada. To miał być koncert właśnie podczas tej mszy dziękczynnej. Przygotowujemy na ten koncert utwory Wolfganga Amadeusza Mozarta.
I Te Deum napisane właśnie przez Zbyszka Słowika specjalnie na nasz jubileusz. No oprócz tego tam na tym koncercie będą jeszcze utwory grane kameralnie i solowo, ale utwory Mozarta i to Te Deum to jest na wielki skład, czyli na orkiestrę symfoniczną i chóry i solistów. Także piękne utwory, jesteśmy ciągle w takim napięciu, czy nam się to uda, bo my musimy mieć, jeśli chodzi o duże zespoły, to musimy mieć próby wszyscy razem. Nie da się tego zrobić tylko przez internet. Przez internet dzieci czy młodzież może się nauczyć swoich głosów, tak? Ale zgrać całość to trzeba się po prostu spotkać, więc z niecierpliwością czekamy, aż wpuszczą nas do szkoły tak no, w większym stopniu.
Mhm. Pani dyrektor, a brakuje wam kontaktu z publicznością też? No bo już wiem, że z uczniami jakby tak.
Tak, ja myślę, że znaczy to wiem o tym, że to inaczej się gra i występuje dla publiczności, bo wtedy wytwarza się taka więź emocjonalna między wykonawcą a publicznością. Natomiast czujemy się tak trochę dziwnie, prawda, <laughs> że mówimy do mikrofonów i one są naszą widownią. No tak, bo właśnie na tym ostatnim koncercie to żeśmy się śmieli, że więcej było mikrofonów ustawionych niż ludzi siedzących na sali. Zgadza się. O tym koncercie jeszcze w kościele, który się ma odbyć, to odbędzie 9 czerwca w kościele Wniebowstąpienia Pańskiego w Żyrardowie przy ulicy Żeromskiego. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie po mszy wieczornej, czyli msza o godzinie 18, a koncert o godzinie 19.
Pani dyrektor, i jeszcze jeden temat, który chciałam poruszyć. Rekrutacja do placówki, bo ona już rusza, prawda?
Jest w terminie niezmienionym, tak jak miało być, czyli do końca kwietnia planujemy przyjmowanie zgłoszeń do szkoły. Oczywiście jak ktoś się spóźni trochę, no to też będziemy się starali przyjąć takie zgłoszenia. Rekrutacja, informacje o rekrutacji umieszczone są na stronie szkoły i tam w zakładce rekrutacja można pobrać wniosek i nawet drogą właśnie internetową wysłać do szkoły ten wniosek. Do szkoły pierwszego stopnia przeprowadzamy badanie przydatności, więc to musi być fizycznie. My to tak zorganizujemy jak w tamtym roku, że dzieci będą przychodziły na konkretną godzinę, więc nie będzie żadnych tłumów. O sale mamy duże, w tych salach koncertowych będą się odbywały te przesłuchania, te badania. Ja może jeszcze przybliżę, jak wygląda badanie przydatności. Dobrze jest, żeby dziecko umiało jakąś piosenkę, żeby ładnie zaśpiewało, nie wstydziło się, <laughs> żeby trochę potrenować.
Pani dyrektor, a wystarczy wlazł kotek na płotek na przykład?
Wystarczy, jak już nie ma co innego, to oczywiście Dzieci również i 100 lat śpiewają.
O, pięknie.
<laughs>
I dostają się do szkoły.
No jak czysto zaśpiewał, to tak. Ale lepiej oczywiście piosenki takie, które no dziecięce, tak? Więc zaśpiewanie piosenki, potem badamy ten słuch wysokościowy, więc prosimy o powtórzenie wysokości dźwięku podanego głosem albo fortepianem. Badamy poczucie rytmu, a więc trzeba by powtórzyć rytm, wyklaskać. Czasami jeszcze słuch harmoniczny. Teraz mamy trochę okrojone te badania z wiadomych względów, żeby to było szybciej, krócej. Natomiast do szkoły drugiego stopnia to już jest egzamin. Egzamin jest okrojony, a to już przez ministerstwo. Nie ma części teoretycznej, czyli nie ma egzaminu z kształcenia słuchu i z wiedzy o muzyce. Natomiast jest tylko egzamin z instrumentu. Też w zakładce jest podany repertuar, jaki jest wymagany na egzaminie.
Pani dyrektor, ile wy na ogół osób przyjmujecie?
Do szkoły drugiego stopnia to gdzieś, no w tamtym roku gdzieś było 24, tak, 26, tak nam wyszło. I to przyznam, że to był dobry nabór. Do szkoły pierwszego stopnia, a jeszcze mamy filię w Kaskach, to też jest nasza szkoła pierwszego stopnia. Tam mamy ten dział dla starszych dzieci, cykl czteroletni. I tam w Kaskach osobno będzie rekrutacja prowadzona, tam będą komisje. Ponad 30 dzieci do takiego cyklu sześcioletniego, tych maluchów. No i gdzieś około 20 dzieci do cyklu czteroletniego. Tak to się mniej więcej kształtuje. A nie wiem, jak to będzie wyglądało w tej chwili, bo na razie oczekujemy na zgłoszenia.
Rozumiem. Pani dyrektor mówi o maluchach. No to właśnie, najmłodszy dzieciaczek, który do was trafił. Ile miał lat? Jak to wygląda? Właśnie jest jakaś, to jest ustalone, czy nie wiem, przyjdzie pięciolatek i będzie świetny i też przyjmiecie? Jak to wygląda? Czy czterolatek na przykład?
Czterolatków to nie. Natomiast zdarzało się w historii szkoły i to nie to, że w ostatnich czasach, kiedy był ten trend, że sześciolatki miały iść do szkoły, tylko od dawna, kiedy ja byłam uczniem tej szkoły, to ja miałam koleżanki też, które przyszły jako pięciolatki. Zresztą do tej pory mam z nimi kontakty, bo byłyśmy we wspólnym potem zespole razem, tak? I one świetnie sobie radziły, z tym, że ta jedna pięciolatka to właśnie miała starszą siostrę i tu była pomoc, a druga no, dawała sobie radę.
Czyli pięciolatka jak najbardziej nadaje się już.
Także były tak, jak ktoś przyprowadzi i I takie dziecko, no, komisja uzna, poradzi sobie tak na tym badaniu, czyli zaśpiewa wszystko, wszystkie zadania wykona poprawnie.
Mhm.
No zawsze jest to ryzyko, że jeszcze nie ma dojrzałości szkolnej. Ale wtedy my po pierwszym roku, jeżeli coś się nie udaje, to proponujemy na przykład powtórzyć pierwszą klasę, wyjątkowo, bo generalnie pierwszej klasy się nie powtarza, ale jak to jest zdolne dziecko i tylko ze względu na dojrzałość szkolną i wiek, no to czasami tak się zdarza. Także mamy i sześciolatki do tej klasy pierwszej, ale generalnie siedmio- i ośmiolatki.
A czy zdarza się, że wy od razu widzicie, że to będzie na przykład jakiś wyjątkowy talent właśnie już u takiego małego dziecka, czy to nie za wcześnie jeszcze, żeby o tym mówić?
Trudno powiedzieć. No czasami może są takie dzieci, które... Ale jak to dzieci? <laughs> One są pewną niespodzianką, tak? Komisja nieraz musi się nieźle nagimnastykować, żeby jakby wyciągnąć od ucznia to, co on wie i co potrafi, bo dziecko na przykład nie ma humoru. <laughs> Nie ma humoru. Tak. Więc komisja różne podchody robi. Wiadomo, że to też są artyści, <laughs> więc ma to możliwość. I raptem dziecko błyśnie, tak? Raptem się otworzy, humor nabędzie i pięknie wszystkie zadania wykona.
Ale pani dyrektor mówi bardzo ciekawą rzecz właśnie teraz, czyli że komisja też się stara, tak? Też im zależy.
Komisja się bardzo stara, tak? No ja powiem o tym przykładzie, jak to 2 lata temu. Ja starałam się tak dobierać komisję, żeby dzieci miały dobrą atmosferę podczas tego badania, żeby się właśnie potrafiło otwierać, bo to jest pewna trudność. No, przychodzi małe dziecko, tu kilka dorosłych osób nieznanych, miejsce nieznane, więc to nie jest takie łatwe. No i pamiętamy sytuację, kiedy młody nauczyciel, mężczyzna, wychodził po dzieci i też po taką dziewczynkę, ona była bardzo przejęta. No, mama została za drzwiami, a ona tam była odpytywana i jak wyszła, a pięknie była też ubrana ta dziewczynka, to powiedziała do mamy, że mamo, to był najszczęśliwszy dzień w moim życiu. <laughs> Także <laughs> wiemy, że nauczyciel bardzo utalentowany.
Ale to bardzo miłe, prawda?
Tak, zgadza się.
Pani dyrektor, ja bym na koniec chciała się jeszcze dowiedzieć, czym dla pani jest muzyka?
O, czym dla mnie jest muzyka? Rzeczywiście ktoś mi ktoś powiedział tak, że <clears throat> ty jak zaczęłaś tą szkołę muzyczną, to z niej nigdy nie wyszłaś. <laughs> Ale ja nie przyszłam do szkoły muzycznej jak niektóre dzieci, bo im rodzice kazali. Ja po prostu od dziecka dawałam występy na swoim podwórku. <laughs> Śpiewałam, tańczyłam i jak przychodzili goście do moich rodziców, to tak samo. Także To są takie predyspozycje, z którym się dzieci rodzą. Ja to też zauważyłam u mojej jednej z córek. Także ona też, jak przychodzili goście, to ona koniecznie muzyka i taniec, to ona brała szal jedwabny i z tym szalem tańczyła. No, sama aranżację robiła jako taki przedszkolak. <laughs> Więc to jest. Proszę Państwa,
Ale to czy można pokusić się o stwierdzenie, że muzyka jest wszystkim dla pani dyrektor?
nie, no, życie jest bardzo bogate i żeby muzyka, ja dzieciom, uczniom moim tłumaczę, że muzyka to jest język, tak, że wyrażamy muzyką to, czego nie możemy wyrazić słowem. Najpierw oczywiście prowadzimy dyskusję, ja ich pod to podprowadzam, tak, bo oni tam opowiadają, że no, o różnych emocjach, że smutek można wyrazić, radość, prawda? No i mówię, no właśnie, czyli to, czego nie możemy wyrazić słowami, że jeszcze mocniej możemy to podkreślić, jeszcze piękniej możemy to wyrazić.
Szanowni Państwo, ja przypomnę, w studiu Telewizji Żyrardowskiej gościłam dzisiaj dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Żyrardowie, panią Wiesławę Bińkowską-Chudy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.